Chelsea ma duży problem. Oto trzy wnioski po meczu Chelsea-Leeds United. Jak zawsze zapraszam do zaobserwowania mojego konta i lecimy z tym. Po pierwsze, Maresca znów przesadził z rotacjami. Enzo Maresca po raz kolejny pokazał, że priorytetyzuje zdrowie piłkarzy, a nie wynik w meczach w tygodniu. No i rozumiem, że z jednej strony to się broni, bo na przykład Reece James dzięki temu nie łapie kontuzji, no ale z drugiej strony mamy takie mecze jak z Leeds. Drugi garnitur znów nie zdał egzaminu. Po drugie, bardzo brakuje nam Caicedo. Caicedo to najlepszy zawodnik Chelsea i człowiek, od którego gra The Blues zdecydowanie w dużej mierze zależy. W meczu z Leeds mieliśmy w środku pola dwóch piłkarzy, którzy okej, ofensywnie są dosyć dobrzy, ale brak mobilności oraz agresji i po prostu warunków fizycznych sprawia, że przegrywaliśmy większość pojedynków. I tak Enzo Fernandez jest świetnym piłkarzem, jeśli obok ma kogoś, kto odwali za niego robotę defensywną. A oczywiście nie było Caicedo, bo dostał czerwoną kartkę, a jego dwóch zmienników jest kontuzjowanych. Mówię tu o Essugo i Olavi. Po trzecie, Chelsea ma duży problem z meczami w tygodniu. Poza meczem z Barceloną, kiedy wyszliśmy pierwszym składem, Chelsea w tym sezonie nie zagrała żadnego dobrego meczu w tygodniu. W weekendy Chelsea ogląda się zwykle świetnie. I mecz z Arsenalem pokazał, dlaczego Chelsea jest naprawdę dobrą drużyną i pokazał, że naprawdę ta drużyna się rozwija. Ale potem przychodzą takie spotkania jak z Leeds czy niedawno z Karabachem, kiedy nasi rezerwowi zawodnicy totalnie nie dojeżdżają. No i to jest problemem, ponieważ w grudniu czeka nas dużo meczów, no i jeśli pogubimy tam punkty, to znów będzie trzeba je odrabiać pod koniec sezonu. A nie wiem, czy będziemy mieli tyle szczęścia, co w zeszłym.